Idea balu zrodziła się po to, aby połączyć pokolenia. Zależy nam na tym, żeby osoby, które ukończyły tę uczelnię już dawno, którzy zostali dzisiaj nagrodzeni honorowymi ambasadorami, byli inspiracją dla tych młodych ludzi, którzy bronili się właśnie teraz, którzy zdobyli tytuł inżyniera. A tytuł honorowego ambasadora i statuetka, którą otrzymali nasi nowi ambasadorzy, ma swoje przesłanie. Statuetkę zaprojektował pan profesor Jarosław Perszko i zaprojektował ją z betonu. Ze względu na to, żeby ten beton pokazywał ten fundament, ten początek, który na drodze zawodowej dała uczelnia. Piętno wyciśnięte jako godło uczelni w statuetce to jest piętno, które uczelnia wyciska na osobach, które tę uczelnię kończą, żeby pokazać, jak istotnym elementem w życiu zawodowym tych ludzi była uczelnia.
Tytuł honorowego ambasadora Politechniki Białostockiej przyznajemy naszym wybitnym absolwentom już od kilku lat. Ale po raz pierwszy odbyła się gala pod hasłem Politechnika łączy pokolenia. Gościmy dzisiaj naszych wspaniałych absolwentów, którzy odnieśli sukcesy krajowe i międzynarodowe, którzy rozsławiają Politechnikę Białostocką w kraju i za granicą. Ale mamy też sympatyków Politechniki Białostockiej i świeżo upieczonych absolwentów, dla których, mam nadzieję, dzisiaj uhonorowani ambasadorowie Politechniki Białostockiej będą wspaniałą inspiracją. Politechnika powinna łączyć pokolenia.
Ja jestem absolwentką Politechniki Białostockiej. W zeszłym roku robiłam inżynierkę, a w tym roku będę bronić magisterkę, a tutaj mamy już absolwentkę, magister inżynier biotechnologii.
Dzisiaj bawimy się na balu absolwenta i jest to super inicjatywa i warto to kontynuować.
Jest to pierwsza edycja, ale nie ostatnia. Także za rok, w ostatnią sobotę karnawału, widzimy się po raz kolejny. Już dzisiaj zapraszam wszystkich absolwentów Politechniki Białostockiej.